Wymieniłam właśnie 12 butelek na 3 euro. Zaraz pokażę Wam, jak to zrobiłam. Mam tutaj pełną siatkę puszek i plastikowych butelek. Teraz idziemy do sklepu i wymienimy je w automacie. Mamy nasz automat. Możemy wybrać język polski. Automat kaucji zwrotnej. Wkładamy tylko nieuszkodzone i puste butelki jednorazowe z etykietą. Butelki muszą być puste. Wkładamy powoli. Jedna butelka, 25 eurocentów. Wkładamy w plastik. Nie wkładamy ręki do maszyny, tak jak właśnie zrobiłam, tylko po prostu z daleka musimy popychać. Ale to jest fajne. I już mamy 2 euro. Aż ma się ochotę iść, wiecie, na ulicę, <clears throat> pozbierać puste butelki i tutaj wrócić. Nie musimy mieć paragonu ani nic, po prostu 10 butelek, 2,50. I w tym momencie 12 butelek wymieniamy na 3 euro. Klikamy wypłać. I mamy paragon na 3 euro do wydania w Lidlu. Wymieniłam właśnie 12 butelek na 3 euro.